Cena kawy bardzo mocno wzrosła w ostatnich tygodniach na giełdach towarowych na świecie ze względu na obawy o przymrozki w Brazylii, które mogą spowodować straty produkcyjne w przyszłym sezonie. Cena kawy przebiła poziom 110 centów za jednego funta, głównie ze względu na to, że w najbliższych dniach oraz tygodniach mogą pojawić się przymrozki ze względu na fronty atmosferyczne, które nadciągają z Antarktydy. Te przymrozki mają dotyczyć głównie rejonu Parana w Brazylii, która jest odpowiedzialna za produkcję kawy jedynie na poziomie 10% w całej Brazylii. Historycznie ten rejon odpowiadał za produkcję kawy na poziomie 50%, natomiast ze względu na to, że jest to dosyć mało istotny region ze względu na uprawę kawy w tym momencie, obecne zwyżki mogą być nieco przesadzone. Cena kawy utrzymuje się dosyć wysoko, 110 centów za jednego funta, natomiast jest to w dalszym ciągu znacząco poniżej kosztów produkcji. Farmerzy z wielu plantacji w wielu krajach Ameryki Południowej oraz Ameryki Środkowej uciekają ze swoich plantacji ze względu na to, że kawy nie opłaca się kupować, co teoretycznie mogłoby wpłynąć w dłuższym terminie na wzrosty. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że cena kawy jako surowca to jedynie 1% w cenie filiżanki kawy w kawiarni. Dlatego to, że mamy obecnie dosyć wyraźne wzrosty cen kawy na rynku, nie powinno to przełożyć się na ceny konsumpcyjne.